Jaki piękny śnieżek, widzisz? Nawet jak się przewrócisz, to nic nie boli.
Jeszcze raz? Kuleczkę?
Kulkę lepimy taką.
Jasio, łap kuleczkę. Tu jest kuleczka, Jasio. Masz tu małą kuleczkę. Hops. I rzuć dziadzia.
Chodź, masz dużą kulkę, daj małą kulkę. Opa. Daj dla taty. Dla taty zanieś.
Śnieg? A mi się ręce trzęsą od tego chłodziku.
I chodź drugą. Dziadek da drugą kulę. O, tu. Zanieś do taty.
Jasio, łap, łap. Puu, nietrafione.
O!
Bu, rzucił Jasio.
I teraz Jasio sam. Sam Jasio teraz.
Zbiera śnieżek Jasio sam?
O, tak, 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 tak. O, tak, tak, tak. I kulkę robi. Drugą rączką. O tak, dwie rączki. I składa Jasio kulkę. Patrz. O tak, Jasio robi o tak. O tak i kula jest. I do taty zaniesie.
Ale kula wielka. Rzucasz, Jasio? To rzucaj. Ale rzut!
Piękna kula, widzisz?
Jeszcze raz?
Teraz Jasio robi kulę. Opa, opa, opa. I do taty.
Ale kula! A rzuć dziadziowi. Dziadziowi teraz rzuć.
Opa. I do taty.
Dziękuję pięknie. Dziękuję. I rzucamy dziadziowi? Patrz. Uuu.
O! I dziadek złapał.
I dziadek złapał.
Chodź. Dziadek da.
Czy dziadek rzuci Jasiowi?
Bałwana, tak potocz tą kulkę.
A daj Beczkowi te rękawiczki, bo mi zimno w ręce.
Boniuśku, co dziadek robi? Kulkę ma? Tak, i ty zrobiłeś kulkę? Idź tam.
Chodź, dziadek da kulę. Patrz, jaka fajna kula.
Ja zaraz dam rękawiczkę.
Daj do taty.
No i rzucamy dziadziowi? Chodź, rzucamy dziadziowi. Raz, dwa, trzy. Szu!
A dziadek do Jasia. Pyk. Opa. Chodź. Jeszcze ukleimy. Tylko babcia niech da dziadkowi rękawiczki, bo zmarzły rączki dziadkowi już.